Grzechu, jak ostatecznie skończyła się twoja kontuzja wczoraj? On jest taki idealny pode mnie. Kukriniarze! No właśnie, że boli. Teraz pytanie, ile kosztuje takie autko? Hejka wszystkim w kolejnym filmie na naszym kanale i dzisiaj zrobimy sobie test K T M-a Duke siedemset dziewięćdziesiąt. Jest z nami.
Mateusz, siema.
I ile to ma koni?
Około stu pięciu. Tak plus minus, wiadomo, tam wydech, jakieś tam remapy były robione.
No właśnie, bo tu jest piękny Akrapowicz.
Tak. Akrap jest wsadzony, ale nie ma dekata, katalizator jest na miejscu, także to jest tak, żeby w razie czego wrzucić D B Killer i żeby się nie pruli przy kontroli, że jest za głośno, bo trochę jest głośno, ale nie bez przesady. Wagowo to jest okolice stu sześćdziesięciu kilogramów według papierów, wiadomo, no ale ta pucha oryginalna jest trochę cięższa od tego akrapa, no bo to jest tytan i no trochę mniej na pewno waży. To dziewięciostopniowa kontrola trakcji, trzy mapy, o ile dobrze pamiętam.
Co to znaczy dziewięciostopniowa kontrola trakcji? Że możesz sobie wybrać level jakby...
No masz... Tak, tak. Na dziewiątej przykładowo to jedziesz tak jak na deszczowej, że on ci się w ogóle nie uśliźnie, nawet na, na mokrym. No i w dół jak to leci, no to jest praktycznie wyłączona. Na jedynce ona ci się pozwala tam delikatnie śliga, ślizgać, powiedzmy, jakieś takie te. Na najmocniejszej mapie, czyli torowej, można sobie wrzucić, yy, można sobie zmieniać reakcję na manetkę. Jest trzy rodzaje do wyboru: turystyczna, sportowa i, i torowa.
Aha.
No.
Okej, czyli ta torowa to jest taka, że...
Bardzo agresywna.
W sensie reakcja jest taka, że ty odwijasz i jest dokładnie tyle, ile ty odwinąłeś, tak?
Tak, praktycznie zero-jedynkowa, nie ma te, nie ma laga.
Zero, tak, no.
Sprzęgło antyhoppingowe, quick shifter góra-dół, bo tu jest ta wersja taka jakby bogatsza, bo chyba te podstawowe nie miały jakby quick shiftera w dół, tu można tak samo ładować w dół, bez quick shiftera. Wszystko można sobie na kompie wyłączyć, można też jeździć analogowo, nie, że no, sprzęgło i zmieniasz te biegi, ale z quick shifterem jest naprawdę spoko, bo on dobrze działa, jest dobrze zestrojony.
Aha.
Yy,
I jeździłeś tym na kole?
trochę tak, no.
Tak?
No, jego, <clears throat> jego bardziej kupiłem pod zabawę, jakieś takie torowanie, może taką bardziej dynamiczną jazdę, bo no szkoda mi go było tak naprawdę jakoś bardzo gumować, i, ale do, dosyć, dosyć jest taki dozy, dozowalny, jeśli
Coś tam?
Czyli, czyli więcej jeździ na dwóch kołach niż na jednym.
Tak, tak, ale wiadomo, tam czasami jak z kolegami się bujniemy, no to coś tam wstanie, nie?
To coś kurde szarpie to sprzęgło.
Czyli pokażesz, pokażesz jak idziesz na kole na nim?
Tak. No, coś tam możemy przelecieć, zobaczymy.
To dawaj, pokaż teraz.
Dobra, to na szybko się ubiorę. <laughs>
No. Pokażemy teraz, jak wygląda wyłączanie A B S-u, gdzie jest właśnie level pokazywany tego, jaka jest kontrola trakcji włączona w tym momencie.
Można całkowicie wyłączyć sobie A B S również na przednim kole. Teraz A B S jest tylko odpięty na tylnym, także można się bawić. I po każdym włączeniu motocykla trzeba od nowa się z tym bawić, no bo niestety, no niestety, bo jak teraz przekręcę kluczyk, to, to od nowa muszę wyłączać.
Tak? A... Aha, okej.
Także no, no. Quick shifter tak samo można sobie wyłączyć, bo teraz jest na włączonym, bo jeżdżę tylko, tylko z tym, no bo no quick shifter fajną robotę robi.
Okay.
Tam jak lecisz sobie na kole, to nie musisz się tym sprzęgłem bawić, tylko pyk, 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 tam przebijasz te biegi I to, i to w miarę.
No. Zajebiście, no.
No.
Nigdy, szczerze mówiąc, nie jeździłam na Duke'u żadnym, oprócz tego e, silnika wsadzonego do Supermoto, to było tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt.
No. Tamten...
Teraz sobie będę miała porównanie, chociaż no wiadomo, to jest inny silnik, słabszy niż ten tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt, ale będę miała porównanie, jak się jeździ na takim prawdziwym Duke'u, a jak się jeździ na silniku z Duke'a wsadzonym do ramy Supermoto.
No w sumie... W sumie tamten ma dwa cylindry, a ten ma jeden.
Co?
Tamten, co jeździliśmy, ma dwa cylindry, a ten ma jeden.
A, widzicie, jeden cylinder równa się jeden tłok. Ja już to wszystko wiem. Podczas tego daily się tego dowiedziałam.
Nie, czekaj, może ma... Czekaj, dopytamy się go, bo może...
Miał, wyglądał na duży silnik, więc nie wiem.
Tak, ale czekaj, może ma dwa cylindry, ale w ułożeniu nie V, bo tamta była V-ka.
No.
A ten może ma tak obok siebie. Nie wiem, ja się tak nie znam na...
Widzowie, już tam możecie hejtować w komentarzach jak coś.
Nie, nie do...
O!
Ej, dobrze lata!
Tutaj dobrze lata, no.
Koło wysoko, bieg przepięty.
Wysoko koło, no. Zobaczymy zaraz, czy ja też będę tak szła, bo wygląda to mega łatwo. Przyjechałam na miejscówkę prosto z siłowni i możecie zobaczyć zajawkę z mojego treningu właśnie.
Dawaj. Bowi Daily Adventures. Dzisiaj przygoda jest na siłowni. Bo, Bowi robi pause seta, a właściwie takiego klastera. Musi zrobić sześć, jeszcze ma trzy. Jeszcze ma dwa. Jeszcze ma jeden. Ładnie siłowo ciśnie. Może się nie złamie na crossfit. Nie, nie złamała się, jest siłówka, elegancko. Pozdrawiamy widzów.
Trener pokazuje challenge do wykonania. Czy to się uda? O kurde. To już jest za duża moc, widzowie.
No, Bowi zaczyna challenge. A właściwie to Bozi. Dobra, próbuję dobrze, próbuję dobrze. Końcówka delikatnie taka zachwiana, ale noty będą dalej wysokie. Dobra, wystarczy, wystarczy.
Nie no, dobrze sobie radzi.
Podoba się dla jej.
Powiem ci, że kurde, dobrze latasz. Koło, koło wysoko.
A, coś tam. Ja tak Ja unikam teraz gum w sumie, bo tak jakoś...
No. A używasz hamulca normalnie?
No bez tego to raczej się nie da latać.
Nie no, <laughs> widzieliśmy dużo. Większość jeździ bez, no nie?
Nie, nie musi być. Bez hamulca... Ja tak naprawdę na kiblu jak zacząłem latać, na skuterze, sorry.
A jeździłeś wcześniej na skuterku!
Tak, od tego się zaczęło. Pierwszy zacząłem gumować na skuterze, dopiero potem rower i potem na motory, nie?
Aha, okej.
No i tam się nauczyłem, że ten hamulec zawsze musi być. I jest taka blokada w mózgu, że jak już za ten pion się wylatuje, to noga sama naciska hamulec. Nie ma tak, że...
No, to no ja też tak mam.
No.
Ja tak mam teraz, że jak czuję na przykład, że nie działa hamulec, to w ogóle się boję podnosić, bo po prostu wiem, z czym to się wiąże.
Nie. Ja za każdym, czy na rower wsiadam, czy, czy, czy na motor, zawsze ta pierwsze są, muszę dotknąć ten hamulec, zobaczyć, czy on tam jest fizyczny, czy, czy on działa, nie? Bo...
Ta, Grzechu na przykład tego wczoraj e, nie musiał sprawdzać.
Nie wiem, czy stopy nie złamałem.
To mnie...
O ja pierdolę, ale byłeś. No ale, ale ogólnie, bo ja miałem coś takiego, że jechałem tym Edirtem jeszcze u nas i normalnie jest tam hamulec.
A to się zdarza. Znaczy wiesz, jak się przewróciłeś, on jakby był, nie wiem, woda może to jakaś z tego wyleciała, możliwe, że coś tam na tarczę poszło albo, albo...
A może się klocki, klocek, wiesz, już blacha nawet skończyła.
Mało tam było, no. Ogólnie historia z tym Duke'iem jest taka, że szukałem siedemset dziewięć, sześćset dziewięćdziesiąt albo Husqvarna siedemset jeden, ale no chyba z rok siedziałem na Elixie.
Co?
Naprawdę, bo te ceny były takie, że przerażały mnie.
<laughs>
No i doszło do tego, że pojawił się ten, pojechałem, oglądałem, kupiłem, fajnie się tym jeździ, bo jest elektroniki nawalone, ale ona naprawdę pozwala na wiele, ale też potrafi uratować dupę, więc to jest, to jest największy plus chyba tego wszystkiego.
A mieliśmy pytanie, czy tutaj jest e, dwucylindrowy silnik?
Tak, tu są dwa cylindry w rzędzie, to jest bodajże L C osiem. W tych poprzednich jeszcze Duke'ach były single i yy, były chyba dziewięćset pięćdziesiąt, one chyba miały fałki. Tu jest dwa cylindry w rzędzie, także
Dobra, właściciel już mi pokazał, jak się jeździ na kole, na tym sprzęcie i teraz ja bym się chciała przejechać. Mam taką możliwość?
jak najbardziej.
<laughs> Także zobaczymy, jak to idzie. Po prostu i może na kole też. Kurde, ale on jest taki lekki w porównaniu do tego ścigać wczoraj.
Tak, on ma bardzo niski środek ciężkości.
No.
Widzowie, drugi odcinek i drugi...
Dobrze, że mam małą głowę.
Drugi raz bez swojego kasku.
Bo, nie, bo inaczej bym nie założyła.
O, patrzcie widzowie, nawet jeszcze rękawiczki pożyczone.
Ej, ale dzisiaj to jest wszystko. A dałbyś mi twoją kurtkę?
Komplet.
O, jeszcze kurtkę, to już komplet.
Dzięki. <laughs> Trochę nadużywam gościnności. Mam wrażenie.
Nawet spodnie bym ci dał, tylko ja w twoje chyba nie wejdę.
Nie, nie. Ale kurde, nadużywam gościnności, no.
Ładuj wszystko.
Ale będę się czuła bezpieczniej. Niesamowity widok na tym kanale.
Nawet masz tego, nie wiem jak to się profesjonalnie nazywa.
Żółwik.
Przestań!
Patrzcie widzowie, nic nie boli.
No właśnie, że boli.
A, to chujowo.
Dobra, git.
Patrzcie, nawet jeszcze tu kurtkę zapinają dodatkowo, to jest full opcja.
<laughs> Full opcja jest, no.
To jest ten słynny pakiet za pięćset?
Tak, nawet za tysiąc.
Nie boisz się?
Nie, ona lepiej ode mnie na pewno jeździ, więc...
No ale wiesz, ty masz doświadczenie większe na takim sprzęcie.
Ja wiem, wasze K T M-y dosyć wyrywne są, więc... <laughs>
No troszkę, troszkę potrafił sponiewierać.
Ja się muszę zatrzymać, żeby powiedzieć, że on jest mega przyjemny. To jest chyba najprzyjemniejszy motocykl, na jakim jeździłam. Nie wiem, czy to dlatego, że K T M i że po prostu ma jakiś podobny w jakiś sposób silnik do mojego K T M-a, ale zajebiście się na nim jeździ. Taki kurde na co dzień.
Fajnie się nim za litrami gania, naprawdę. On może na prostych trochę odstaje, ale na zakrętach on naprawdę łoi dupę. Wiadomo, no nie jestem Markiem Marquezem, ale no idzie nim nadgonić cokolwiek.
Dobra, próbuję dalej.
Dawaj na koło. Daj na koło.
Okej, na koło tak.
Co, chyba jej to druga próba w miarę wychodzi.
No, widać, że coś tam jeździło.
<laughs> Jakiś skill jest.
No, nie mały.
Ej, ten jest taki zajebisty, że tutaj już bym się zaczęła zastanawiać, czy bym wolała ściga, czy takiego. A wcześniej miałam takie, że na pewno bym wolała ściga od M T zero dziewięć, a ten jest, kurde...
Tu jest y, trochę inna kierownica niż fabrycznie, ona jest bardziej szeroka, pozycja powiedzmy wygodniejsza, nie?
No.
Także to też może ci robić taki feeling.
Kurde, fajnie mega jest na nim.
No po winklach jakbyś się przejechała, to jest mega zajawa, bo on jest mega zwrotny, nim można mega późno hamować.
No.
Układ hamulcowy jest mega responsywny, no, zawieszenie, no nie, to jest W P, ale niestety bez jakiejkolwiek regulacji. Chociaż działa dobrze, nie ma tego, że on pływa, że gdzieś tam, wiesz, bujnie.
No. Ogólnie na tych filmach, wiesz, ja nie próbuję pionu jakiegoś niesamowitego tutaj yy, robić i tak dalej, bo jednak to nie są moje motocykle. <laughs> Jak to po prostu tak, wiesz... Yy,
Ale wydaje mi się, że tutaj czujesz, że wjeździłabyś się po jednym, po jednym dniu, no nie, bo...
tak. No właśnie to czuć, właśnie, że kurde, takiego bym serio mogła mieć.
Kurde, aż się chyba ja muszę tu gruntkę zobaczyć.
<laughs> Ej, zobacz sobie, serio, jest przyjemniejszy niż...
No,
Chociaż M T zero dziewięć był mega przyjemny, ale ten jest taki...
do zabawy.
Nie wiem, czy to przez to, że jeżdżę na K T M-ie i wiesz...
Ale wiesz, właśnie K T M i to jest w końcu też K T M.
No możliwe, że jednak tutaj jest coś, coś podobnego.
Wiesz, ogólnie akcja promocyjna tego K T M-a była taka, że oni wrzucili filmik na YouTube, jak oni tym na kole latają i bokiem latają, no nie? Więc na tym to polega coś jak hypermotard, tylko że K T M.
Aha. Kurde, mega jest. Ej, serio.
Tak sprzęgiełko delikatnie chodzi.
Wszystko tutaj jest takie, że ono jest takie idealne pode mnie.
Kurde.
Mam takie wrażenie.
Tak, sprzęgło jest na linkę, ale w Dorsoduro na przykład miałem hydrauliczne. Wszystko było odpowietrzone, tak jak Bóg przykazał, a i tak wolę takie coś niż, niż, tą, niż tą hydrauliką, no nie?
No powiem ci, że chodzi jak taka dziewiąteczka w K T M-ie.
Bo jest... Launch control chcesz spróbować?
Czyli w sensie po prostu wystartować, tak?
No, procedurę startową, no.
Ma takie coś?
Tak.
Może...
To pokaż najpierw. Ej, musimy sobie wypożyczyć takie motorki i pojechać w jakiegoś tripa w Bieszczady na przykład.
O tak.
To by było zajebiste. Nie sądzisz, Grzechu?
Ka- kanapa jest delikatnie twarda, ale tak naprawdę to jest naked, więc wiele można mu wybaczyć.
Pokaż, jak robisz launch control. Oddaję ci.
Pojedziemy w Bieszczady, ale ściągamy tablicę i ciągle maneta full.
Dobra. Pokazałeś mi, jak to robisz ty i teraz ja spróbuję wykonać launch control. A teraz powiedz, jak to zrobić.
Tak, prostując co do samego launch controla, to w motocyklach nie działa to zero-jedynkowo, dokładnie tak jak w superautach, że łopatki puszczasz i on ci wszystko robi za ciebie, że zero-jedynkowo puszczasz sprzęgło, tutaj trzeba powoli trochę puszczać sprzęgło, nie od razu, wiadomo, można stopniami, tak jak się pulsacyjnie dodaje gazu, ale trzeba po prostu jakby też tym sprzęgłem, nie od razu, tylko odpuszczać powoli, bo tak, też może pójść, no.
No. No. Bo inaczej pójdzie naokoło.
Około siedmiu ośmiu tysięcy sobie trzymaj obroty.
Popuściła gaz.
Trochę tak, ale to można się przestraszyć, bo to żeby na gumę nie poszło.
No to...
Parę razy trzeba spróbować i
Podoba mi się, ale musiałabym potrenować, jednak podnosi na koło przy tych siedmiu tysiącach obrotu. Obrotów, jak się puszcza to sprzęgło i przydałoby się przytrzymać gaz, ale no to jest kwestia wytrenowania, wiecie, o co chodzi.
Szkrabik by poszedł perfekcyjnie.
No dobra, ale on to wytrenował przez kurde trzynaście lat jazd na żużlu, to, to jest jego główny trening, startowanie.
On by poszedł... On by, po... On by poszedł full gas.
Testujemy tą dodatkową zabawkę.
możemy zobaczyć.
Widzowie, mamy tutaj jeszcze gościa specjalnego.
Dziecięce marzenie każdego chłopaka chyba.
Marzenie?
Może dziewczynek też, ale, ale jak ja byłem dzieckiem, na pewno to było moje
Gdzie... Do, dokładnie.
Jest to albo helikopterek, no nie?
marzenie. Tak, helikopterków to ja
No.
To albo helikopterek.
miałem strasznie dużo. Zaczepione do plecaka. O.
Plecak do tego zrobiony, więc <laughs> no.
<laughs>
Kurde.
No właśnie, no właśnie.
Ej, zajebiste. Co, umiesz jakieś triki tym autkiem?
E, chyba nie.
Chyba jakoś trików się tak, czy da się jakieś triki zrobić?
Da się, na gumie
A,
Da się.
tym da się latać.
a.
Salta goście robią.
No, widziałam przecież Spider to miał.
No.
Fajda coś robi, no w sumie tak.
Z Wielkiej Brytanii jest taki typ, co on naprawdę szasta tymi, że to po dwadzieścia metrów do góry leci, spada i to dalej jeździ, nie?
Mhm.
U mnie aż tak wytrzymale nie jest, bo co jazdę jest jakaś naprawa, awaria, więc dzisiaj też coś może być.
I ile bateria tak starcza, na ile minut jazdy?
Kurde, nie naładowałem, bo ja to tak z biegu wziąłem, na ostatnią chwilę o tym przypomnia- przypomniałem sobie.
A.
Jak jest w pełni naładowana, to około czterdziestu minut pewnie jazdy, może pięćdziesiąt będzie w zimie, no nawet pod, ponad czterdzieści minut tym jeździliśmy.
No kurde, to sporo.
No jakby tak delikatnie muskać gaz, no tak powiedzmy na pół manetki jeździć, to raczej ponad godzinę.
Ej, szczerze, ja jakbym miała takie coś, to chciałabym mieć jakiegoś małego zwierzaka, który by się nauczył na tym siedzieć, kiedy ja to prowadzę i bym go tak przewoziła na tym.
Ej, ale, ale kurak by śmiesznie za tym biegał.
<laughs> No, kurek na pewno by za tym biegł, ale na początku by się tego bał, tak jak się drona bała. Kukriniarze! Widzicie to?
Na koło, na koło!
Mogę zdjęcie?
Hejka. Pewnie.
O, daje dobrze na koło.
Przedstaw się.
Tak masz na imię.
No to Piotrek.
Jeździsz na... O, ale przynajmniej patrzę, widzowie.
Kukirinie.
To jest to, co ma być, czyli kask. Kask na...
Tutaj jest mój kolega Kamil.
Kask na hulajnodze.
Pozdro, Krzysztof.
I, <laughs> I co, e, zrobisz pokaz na Kukirinie dla widza?
No mogę.
Kurde, powiem ci, że mocna zabawka, jak czuję się jak na zawodach jakiś enduro, szpryca taka po mnie idzie z kamieni.
No jest ciężki do wyczucia. Nie ma żyroskopu, bo nowsze modele mają żyroskop, że ci samo jakby stabilizuje go.
No. No właśnie, chyba jazda takim nie jest za łatwa.
No nie, trzeba, trzeba mega dużo baterii rozładować, żeby to wyczuć, bo no ta, mimo tego, że jest cztery na cztery, to jest mega wyrywny i zaraz się spinuje, czy idzie na gumę, czy wszystko naraz.
A co hamuje się jakby...
Tak, można sobie, no nawet nie, że zero-jedynkowo, można sobie modułować hamowanie, no nie, można.
No. A czyli tak jakbyś dawał wsteczny i wtedy on hamuje.
Tak, i to nie musi być bardzo mocno, można sobie delikatnie dosłownie zwolnić. To też można ustawić sobie na, tutaj na, na kompie od, od autka. To też jest opcja, żeby sobie zrobić siedemdziesiąt rozkład, y, chyba siedemdziesiąt. Tak, siedemdziesiąt na trzydzieści, czyli jest.
A żeby driftował.
Tak, bardziej, no. Bo teraz jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, a tak to siedemdziesiąt na tył idzie tej mocy i jest, jest trochę inaczej. Ale ja jeżdżę pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, bo jest dużo łatwiej po prostu i da się to jakoś opanować.
Opanować. O, ale daje... Od razu, od razu przyciera.
<laughs> No.
O kurde.
Mega łatwo przedob-, przedobrzyć, no nie?
No ale to moment taką prędkość rozwija.
Ja teraz tak naprawdę, no nie wiem, trzy czwarte gazu wciskałem, to nawet nie był cały gaz, bo...
Bo w sumie jak wciśniesz cały gaz, to nawet nie da się tak ruszyć pełnym gazem.
Nie, nie.
Co?
No nie, mogę na próbę wcisnąć, jak chcecie, to zobaczymy, co się stanie, bo to, to jest do tego w sumie.
O kurwa.
<laughs>
Jak chcesz, to ja...
A, teraz nie udało się, kurde.
Kurde, teraz się nie udało. Ja.
Chcieliście zrobić salto?
No wcześniej zrobił salto. O kurde, ale to zajebiście wygląda.
Dajcie znać, czy powinniśmy przetestować jakiegoś kukirina z jakimś kukiriniarzem.
A może, może, może jakaś firma się odezwie?
<laughs> Może, może, no. Będziemy odbierać widzów na hulajnogach ze szkoły. Nie no, ej, Grzechu, w ogóle jest już nowy rok szkolny, możemy odebrać jakiegoś widza ze szkoły.
No tam by...
Może znowu jakieś ten, punkty karne dostanę, nie mogę się doczekać!
Patrz już tuning, Audi gripy, kurde.
To jest poważna sprawa. Czekaj, ja muszę potrenować najpierw. Dajcie mi potrenować, okej? Okay? Pokaż, jak jeździsz. Patrz! Jaka sigma.
Patrz jaki balans nogą tu.
Patrz.
Ale umie dobrze. Teraz pytanie, ile kosztuje takie autko?
Pomiędzy dwa i pół używany, nowy, no od pięciu się na stronie zaczynają, ale ciężko jest kupić i tak naprawdę czegoś do niego nie dołożyć, czy to drugie baterie, czy, czy jakiś mocniejszy silnik, bo ten jest trochę tam regulator napięcia chyba jest jakiś akcesoryjny wsadzony, jak go kupowałem. I no tu jest trochę więcej wsadzone niż, niż to wyjeżdża z fabryki. No ale okolice dwóch, trzech tysięcy, no i serwis co jakiś czas, bo to wiadomo, opony się zużywają, półosie strzelają jak w bokolotach, no zawieszenie, wahacze, to wszystko dostaje po dupie, bo tym autem co chwila się jakieś rolki robi, wiadomo, nie?
No.
Ja się pojeździłem tym i ja mam ochotę sobie kupić takiego. Czekaj, weź, no kurwa!
Ej, nie, dobra, bo nie powiedziałeś nawet. Nie ma.
Co, widzowie, kiedy Bożena zaczyna jeździć. O.
Zajebiście, od razu umyte.
Widzowie, mamy tutaj Grzecha i przeprowadzimy z nim wywiad dla osób y, zainteresowanych jego stanem zdrowia, bo jak widzieliście, nagrywał odcinek dzisiaj, więc Grzechu, jak ostatecznie skończyła się twoja kontuzja wczoraj?
Na szczęście tylko stłuczeniem mocnym mojej y, stopy.
Byłeś na sorze, prawda?
Byłem, bo w sumie myślałem, żeby nie jechać, bo tak naprawdę ból był największy, jak chodziłem, jakiś nacisk, ruch stopą, ale jednak później jak zacząłem już chodzić i usiadłem, to jednak ta noga ciągle bolała i, i spuchła. Pojawił się, kurde, jakiś, nie wiem, guz, bo ja to na to mówiłem, jakaś buła. I ten, no i uznałem, że pojadę to prześwietlić. I na szczęście tylko stłuczenie.
Na szczęście wszystko jest okej.
Więc będę dalej nagrywał.
Będziesz, o, będziesz dalej występował w filmach i narażał się na hejt.
Dokładnie, pozdrawiam hejterów.
<laughs> Tutaj w międzyczasie mogliście zobaczyć przebitki właśnie ze szpitala, jakieś materiały dowodowe Grzecha, które sobie nagrał. No.
Byłem vlogerem tam.
Widzowie, dzisiaj przetestowaliśmy i Kukirina, K T M Duke'a siedemset dziewięćdziesiąt oraz autko TRAXXAS, skala jeden do osiem. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście taki serio odcinek z Kukirinem, albo żebym się nauczyła jeździć na kole na Kukirinie, to możemy takie coś nagrać. A my z wami się już żegnamy i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!